Chciałabym Państwa zachęcić do zabawy językiem, do widzenia w języku polskim, w języku w ogóle materii, która pomaga nam opisywanie rzeczywistości w taki sposób, że nie zawsze musimy tak ściśle trzymać się reguł, a także, a może nawet tym bardziej potrafimy wiele o rzeczywistości opowiedzieć. Drodzy Państwo, słownictwo motywowane w językach słowiańskich, w tym w języku polskim, zajmuje, jak wyliczyli fachowcy, a pierwszy raz przeczytałam tę informację w artykule pani profesor Aleksandry Janowskiej, która kiedyś pisała o roli słowotwórstwa czasownikowego w nauczaniu języka polskiego jako obcego, w takiej serii książek Sztuka czy rzemiosło, sztuka to rzemiosło, sztuka i rzemiosło, takiej serii książek z podtytułem Nauczyć Polski i Polskiego, gdzie staraliśmy się przytoczyć, zamieścić, pomieścić różne artykuły na temat tego, jak uczyć między innymi o gramatyce, bo nie tylko oczywiście gramatyki dotyczyły te tomy. Od tej pory, kiedy przeczytałam to zdanie, oczywiście ono jest przytoczone za innymi językoznawcami, którzy zajmowali się językami słowiańskimi, bardzo często je powtarzam, żeby pokazać i skłonić wszystkich, zarówno rodzimych użytkowników języka, języka polskiego jako ojczystego, jak i tych, dla których nie jest to język ojczysty, aby zechcieli bawić się językiem, ale też, żeby zechcieli widzieć w języku jego rozkładalność, bo jeżeli ponad 70% leksyki to słownictwo motywowane, to można wysnuć wniosek, prawdziwy zresztą, słuszny, że jeżeli nauczymy się widzieć budowę, widzieć motywację między wyrazem motywującym i motywowanym, wyrazem fundującym i fundowanym, to jesteśmy w stanie zrozumieć w języku o wiele więcej niż bez takiej świadomości. Bardzo wiele można w czasownikach zobaczyć, zrozumieć na podstawie prefiksalnych formacji, które najczęściej tworzą czasowniki odczasownikowe, a teraz przejdźmy też do innych. W języku polskim Podstawą słowotwórczą może być tak naprawdę wszystko. W języku polskim potrafimy utworzyć prawie dowolną część mowy od prawie dowolnej części mowy. Tutaj mają Państwo przykłady podstaw słowotwórczych, na bazie których możemy tworzyć derywaty, możemy tworzyć nowe wyrazy. Od rzeczownika wędkarz może powstać zarówno inny rzeczownik wędkarz, jak i od podstawy rzeczownikowej korek można utworzyć czasownik korkować. Podstawą słowotwórczą może być przymiotnik, ponieważ na przykład od wyrazu głupi możemy utworzyć nazwę nosiciela cechy głupiec, ale możemy też od na przykład przymiotnika stary utworzyć również czasownik stary, starzeć się. Czasowniki odczasownikowe odskakać można utworzyć rzeczownik skok, odczytać można utworzyć następny czasownik odczytać. Podstawą słowotwórczą może być liczebnik, czyli od liczebnika 5 możemy utworzyć rzeczownik piątka. Dziś zresztą jest to chętnie wykorzystywany przez mówiących sposób derywacji, ponieważ nie bardzo umiemy używać liczebników zbiorowych i liczebników głównych w stosunku do odpowiednich grup osób, więc czasami sobie nie radzimy z takimi formami jak 5 dzieci czy 26 dzieci. Wolimy wtedy powiedzieć piątka dzieci, dziesiątka dzieci, ponieważ te formy z kolei, te rzeczowniki odliczebnikowe pociągają za sobą łatwiejszy sposób budowania reszty zdania. Podstawą słowotwórczą mogą być nawet zaimki. Od ty powstał kiedyś czasownik tykać. Tykać nie w znaczeniu zegara, nie tik-tak, tylko w znaczeniu mówienia do kogoś na ty. Kiedyś była to popularna forma, tak? Jeżeli ni stąd, ni zowąd ktoś do nas powiedział na ty, na ulicy, a oczekiwalibyśmy formy pan, pani, to mówilibyśmy nie lubię, jeżeli ktoś mnie tyka. Nowoczesny czasownik, tak, tegować, który zresztą ma mnóstwo prefiksów, tak, bo można zategować, przytegować, odtegować, dotegować, powstał od formy zaimka tego. Możemy tworzyć formy od przysłówków, od wczoraj, wczorajszy, od wykrzykników nawet, bo jeżeli ktoś jest bardzo egzaltowany, tak, czyli w domyśle metaforycznie używa bardzo często wykrzykników ach i och, możemy powiedzieć, że on aha i ocha. Ona jest taką osobą, która bez przerwy aha i ocha. Możemy od spójników tworzyć czasownik gdybać od spójnika gdyby, tak? Nie gdybaj tak, lepiej zabierz się do roboty i zrób coś porządnie, a nie gdybaj, co by było, gdybyś się lepiej nauczył.
Możemy tworzyć formacje od wyrażeń przyimkowych, tak? Nadmorski powstał od wyrażenia przyimkowego nad morzem, poddasze od wyrażenia pod dachem. Proszę zobaczyć, wszystko może być podstawą słowotwórczą. W języku polskim od w zasadzie każdego wyrazu możemy utworzyć nowy wyraz, derywat. Jedną z częstych podstaw słowotwórczych jest czasownik. Można od niego utworzyć zarówno rzeczowniki, odpisać, forma pisarz, czasowniki, tak, odpisać od czasownika pisać, przymiotniki, piśmienny też od tego czasownika. Bardzo wiele jest w języku polskim takich form, takich wyrazów, które zostały utworzone czy to dawno, czy niedawno. Potrafimy je rozszyfrować, potrafimy odtworzyć ich znaczenie z budowy przy pomocy często kontekstu, bo im starszy wyraz, im dawniej on powstał, tym ta budowa słowotwórcza może być bardziej zatarta i wtedy, żeby go dobrze rozszyfrować, potrzebny by nam był kontekst. Często znowu przytaczany przykład wyrazu znieczulica, który jacyś użytkownicy języka polskiego jako nierodzimego rozszyfrowali jako słowo pielęgniarka, czyli ta kobieta, ica, tak, sufiks, który buduje często też formy żeńskie, tak jak lwica, diablica, anielica, jako taki wyraz, który znaczyłby kobietę, która na przykład daje w szpitalu zastrzyki, żeby ktoś nie czuł tego, że go boli. Ale tak naprawdę wiemy, że fakt faktem. Jest to wyraz, który ma u podstawy owo wyrażenie nie czuć, ale oznacza jednak zupełnie co innego. Panuje na świecie znieczulica, bo człowiek leży na ulicy i nikt do niego nie podchodzi. Wiemy oczywiście, że chodzi o znaczenie inne niż to znaczenie osobowe. Nazwy odczasownikowe możemy odnaleźć w różnych kategoriach słowotwórczych, które częściowo już pokazaliśmy. Spróbujmy sobie zobaczyć kilka z nich. Przede wszystkim taką pierwszą kategorią, która się narzuca, to kategoria nazw subiektów. Dziś częściej tak mówimy, ale kiedyś częściej mówiliśmy, że są to kategorie wykonawców. Dziś dodalibyśmy i wykonawczyń czynności. Proszę zobaczyć, jest to kategoria, która pozwala nam zarówno opisywać rzeczywistość taką, jaka ona jest, za pomocą słów takie, jakie w słownictwie, w leksykonie, w słowniku polskim istnieją, ale która pozwala także bawić się językiem, tworzyć formy efemeryczne ad hoc, ze względu na to, że znamy zasady budowy słowotwórczej wyrazów. Wiemy oczywiście, co to znaczy myśliciel. Myśliciel to jest taki człowiek, który, no moglibyśmy powiedzieć, wręcz zawodowo zajmuje się myśleniem, tak? Takiego myśliciela tutaj pokazuję Państwu na obrazku z lewej strony. Wiemy, co znaczy mówca, tak? Czyli ten, który mówi, ale nie po prostu mówi, nie bierze udziału w dialogu, nie rozmawia z kimś, tylko mówcą jest ten, który mówi oficjalnie, który przemawia do większej grupy ludzi. Biegaczem jest ten, który biega, pisarzem ten, który pisze. Oczywiście za każdym razem kontekstowo dokładamy uściślenie tej podstawy czasownikowej. Nie każdy, kto biegnie, jest biegaczem, prawda? Nie ten, który zrobił kilka kroków szybszych niż normalne chodzenie, bo musiał dogonić autobus, jego nie nazwiemy biegaczem. Administratorem jest ten, który administruje, adoratorem ten, który adoruje, monterem ten, który montuje i tak dalej, i tak dalej. Pod kreską są wskazane nazwy wykonawczyń czynności. Jeszcze nie tak dawno zaliczane do osobnej kategorii słowotwórczej nazw żeńskich, kiedy twierdziliśmy, że nazwa pisarka jest utworzona sufiksem k od słowa pisarz. Chcielibyśmy powiedzieć, jeżeli taką interpretację przyjmiemy, że nie od słowa pisarz jako nazwy męskiej, nie chcemy twierdzić, że nazwy żeńskie są tworzone od nazw męskich, bo wtedy by znaczyło, że męski wyraz jest podstawowy. Raczej chcemy powiedzieć, że pisarka, możemy uznać ten wyraz za utworzony sufiksem k od podstawy, którą jest nazwa gatunkowa. Gatunkowa, czyli wykonawcy czynności nie jako mężczyzny wykonującego daną czynność, tylko jako człowieka wykonującego daną czynność, osoby wykonującej daną czynność. Ale dziś zaczynamy skłaniać się także ku interpretacji, że nazwy wykonawczyń czynności są odrębną podkategorią w ramach nazw subiektów i subiektek, <laughs> trzeba by dodać, tak? Czyli że są utworzone odpowiednim sufiksem bezpośrednio od podstawy. Tu akurat pokazujemy sobie to pochodzenie od podstaw czasownikowych, czyli pisarka to kobieta, która zawodowo pisze. Mówczyni, sufiksem czyni, kobieta, która mówi oficjalnie, przemawia. Pracownica lub pracowniczka, obie formy są możliwe, kobieta, która pracuje, tak, jako znowu formę wykonywania pewnego zawodu. I proszę popatrzeć, znając takie sufiksy, możemy się pobawić językiem. Możemy na chwilę w kreatorów się zabawić, tak? I powiedzieć sobie, że to my też możemy ad hoc takie efemeryczne, chwilowe derywaty tworzyć, więc możemy utworzyć wyraz wymyślacz, ten, który bez przerwy coś wymyśla, ach, nie bądź takim wymyślaczem, rób to, jak to powinno być zrobione wedle reguły, tak? Ubieracz, który kogoś ubiera, smażyciel, ten, który smaży, podlewca, ten, który podlewa kwiaty i tak dalej, i tak dalej. Możemy wymyślać. Jeżeli ktoś wymyśli, możemy też rozebrać, rozłożyć, zinterpretować ten wyraz, prawda? Nawet jeżeli taki wyraz nie istnieje w języku polskim, to wiedząc, że tak są tworzone nazwy wykonawców czynności od podstaw czasownikowych, bo nie tylko oczywiście od podstaw czasownikowych mogą być utworzone, to możemy rozszyfrować te wyrazy i wiedzieć, co ten ktoś chciał powiedzieć. Tutaj przykłady na obrazkach tych form. Ciekawą kategorią, u której podstaw też leżą czasowniki, jest nazwa narzędzi, czy tak jak się ją czasami nazywa, nieosobowych wykonawców czynności. I znowu widzimy tutaj mnóstwo istniejących w języku polskim nazw, znanych nam, pochodzących od czasowników. Chłodnica, czyli to urządzenie, które służy do tego, żeby coś chłodzić w samochodzie, nagrzewnica, nagrzewać, zszywacz, narzędzie, za pomocą którego możemy zszywać dwie kartki, zraszacz, tak, tutaj też na obrazku pokazany zraszacz, który może zraszać pole, łąkę i tak dalej. Zakrętka, którą możemy zakręcać. Mamy wśród tych nazw także takie nazwy, które są stare, Tworzone za pomocą nieproduktywnych dziś formantów, nieproduktywnych sufiksów. Do takich zaliczamy sufiks dło, takich jak imadło, mydło, poidło. Jeżeli się chwilę zastanowimy, to oczywiście wiemy, co to jest mydło, prawda? Takie dło, które służy do tego, żeby myć lub myć się. Poidło, takie dło, które służy do tego, żeby poić zwierzęta. Ale bez zastanawiania się specjalnego nad derywatami, nad podstawami czasownikowymi, chyba nie rozbieralibyśmy tych wyrazów na dwie części, nie doszukiwalibyśmy się w nich budowy słowotwórczej, tak jak w tym pierwszym tutaj pokazanym wyrazie imadło, które służy do tego, żeby imać, czyli trzymać coś, bo chcemy uciąć, przeciąć, chcemy coś zrobić, to oczywiście narzędzie nieużywane na co dzień. Wyrazu imać w zasadzie już dzisiaj nie używamy. Może się jeszcze zdarzyć w takich powiedzeniach, jak on imał się różnych zajęć, ale to już właśnie nie takie imanie, nie takie trzymanie konkretne, tylko bardziej abstrakcyjne, więc tego imadła pewnie byśmy już nie rozbierali na części. Pokazaliśmy ten sufiks dło jako taki stary i nieproduktywny, ale oczywiście w języku polskim mnóstwo jest takich sufiksów, takich formantów, które są nadmiernie żywotne, nadmiernie produktywne, czyli takich, które dzisiaj masowo tworzą nowe nazwy. Pokażmy sobie takie żywotne sufiksy. Tutaj wśród nazw narzędzi takim zdecydowanie żywotnym sufiksem byłby sufiks arka. Przyzwyczailiśmy się na pewno do koparki, która tym się różni od kopaczki, że jest urządzeniem bardziej mechanicznym, do tokarki, szlifierki. Na naszych oczach w ostatnim trzydziestoleciu powstały takie formy jak drukarka, czyli urządzenie, które służy do drukowania jako peryferyjne urządzenie przy komputerze, ładowarka w znaczeniu ładowania elektrycznego, więc może to być ładowarka do telefonu lub ostatnio ładowarki do samochodów elektrycznych, przeglądarka, która w ogóle jest dziwnym urządzeniem, dziwnym narzędziem, ponieważ nie jest fizycznym narzędziem, tak? Przeglądarką nazywamy na przykład Explorera, tak? Z którego korzystamy, żeby oglądać pocztę elektroniczną, wyszukiwarka, do których należą chociażby Google, tak, jeżeli spolszczymy tę nazwę po polsku, ją wypowiemy, czyli pozwalająca wyszukiwać informacje, wypalarka i nagrywarka, których dzisiaj już w zasadzie nie ma, które służyły do przenoszenia treści na nośnik, nowy nośnik elektroniczny, jakim była płyta CD. Drodzy Państwo, dalej mamy jeszcze ciągle znane nam nazwy, jak zamrażarka, zmywarka, niszczarka, kopiarka, zgrzewarka, wyciskarka, ale też takie, które chyba na co dzień nie są przez nas używane, takie jak przerzucarka czy wykaszarka. I znowu, ja tych nazw, zanim zaczęłam przygotowywać tę prezentację, nie słyszałam, nie znałam ich, bo nie zajmuję się przerzucaniem kompostu na co dzień, w ogóle się nie zajmuję przerzucaniem kompostu, zatem nie przyszłoby mi do głowy, że w ogóle takie urządzenie istnieje, a nawet jeżeli ono istnieje, bo człowiekowi nie chce się łopatką przerzucać, to nie jest to przyjemna praca, prawda? Więc aha, i nawet gdybym to dopuściła, to nie przypuszczałabym, że ma swoją nazwę. Wykaszarka i podkaszarka do trawy. Znałam tylko kosiarkę. Okazuje się, że właśnie są takie urządzenia, które tylko trochę prawdopodobnie koszą tę trawę i są już czym innym od kosiarki. Znalazłam te wyrazy w internecie i nie musiałam długo się zastanawiać. One są łatwo rozszyfrowalne, ponieważ znamy ten schemat. Dalej zobaczyłam wydawarkę. Po chwili dopiero w tekście zobaczyłam, że to wydawarka biletów, ale oczywiście taka wydawarka mogła wydawać cokolwiek, prawda? Ale wiemy, że służy do wydawania jakichś przedmiotów, które są nam potrzebne. Mamy ściągarkę, która ma dwa znaczenia. Jedno znaczenie to takie, jakie które tutaj widzimy na obrazku, tak? Czyli takie urządzenie, które służy do ściągania końcówek w kablach, ale też ściągarka oczywiście jest urządzeniem znowu elektronicznym, które służy do ściągania plików z internetu. Mamy wystrzeliwarki, wyliczarki, które zastępują kalkulatory i tak dalej, i tak dalej. Jest to zdecydowanie dobra zabawa językowa, ale też, tak jak mówię, łatwo przez nas rozszyfrowywalna.
I znowu, proszę Państwa, wyrazy, które wymyśliłam ja ad hoc. Wycierarka, ocierarka, przerzucarka, podlewarka, nalewarka, wkładarka, podglądarka, otwierarka. Nie wiem, czy takie wyrazy istnieją, czy ktoś kiedykolwiek ich użył. Przerzucarka tak, bo przed chwileczką sama nawet pokazywałam tę przerzucarkę kompostu. Pozostałe nie wiem, czy by istniały, ale nawet jeżeli nie, i gdybym użyła takiego wyrazu w jakimś tam zdaniu, zwrocie skierowanym do Państwa, to oczywiście Państwo natychmiast domyślilibyście się, co to znaczy. No i drodzy Państwo, na zakończenie, podsumowanie tych form odczasownikowych chciałabym zwrócić uwagę na taką kategorię podstawową dla form odczasownikowych, czyli nazwy czynności. Bardzo w języku polskim potrzebne, ponieważ język polski jest językiem bardzo znominalizowanym. My bardzo, szczególnie w języku oficjalnym, urzędowym, lubimy używać rzeczowników odczasownikowych. Mamy podstawowe sposoby tworzenia rzeczowników odczasownikowych, czyli anie, enie, cie, anie wtedy, kiedy się bezokolicznik kończy na ać, czyli czytanie odczytać, przeprowadzanie odprzeprowadzać, enie wtedy, kiedy się kończy na eć lub idź, robić robienie, czyścić czyszczenie, myśleć myślenie, cie wtedy, kiedy są to jednosylabowe, krótkie wyrazy, pić, picie, czuć, czucie lub te czasowniki na nąć, kopnąć, kopnięcie. Mamy trochę nieregularnych, czasami starych, jak służba, groźba, prośba. Służba oczywiście nie w znaczeniu ludzi, którzy służą, tylko wykonywaniu pewnej służby, tak? Bycie nauczycielem jest służbą społeczeństwu w takim znaczeniu. To są stare formacje, dziś już raczej nietworzone za pomocą tego sufiksu ba. Rzadko tworzymy też formacje za pomocą sufiksu aż, takie jak masaż zamiast masowanie, kolportaż zamiast kolportowanie. Częściej te potoczne ska, przeprowadzka zamiast przeprowadzanie się, zbiórka zamiast zbieranie. Zresztą proszę zauważyć, te wyrazy często nabierają dodatkowego znaczenia, bardziej konkretnego, bo zbiórka to nie tylko zbieranie, ale zbiórką nazywamy na przykład jakiś sposób, jakąś formę zbierania pieniędzy i nie tylko pieniędzy na jakiś cel. Zbiórka w internecie na jakiś cel, a zbieranie jest taką bardzo ogólną nazwą, która może oznaczać także zbieranie znaczków, prawda? To samo ze służbą, która się stała także z nazwą ludzi, groźbą, która jest nie tylko grożeniem, ale no jakąś tam formą na przykład napisaną czy wypowiedzianą.
Ciekawym zjawiskiem jest uwolnienie się z zapożyczeń angielskich sufiksu ing, który uwolnił się faktycznie. Trening jak trenowanie traktujemy jako wyraz pochodny od czasownika trenować. Consulting jak konsultowanie traktujemy jako rzeczownik pochodny od czasownika konsultować. Surfing jak surfowanie od surfować. To, że ten sufiks naprawdę się uwolnił i zaczyna w języku polskim funkcjonować jako odrębny, nowy, zapożyczony, ale już polski sufiks, świadczą oczywiście te przykłady, które teraz mamy na planszy, przykłady, które bardzo łatwo można znaleźć w internecie. Jeżeli Państwo wpiszą patching, to oczywiście znajdziemy odniesienie do programu kabaretowego, w którym się pierwszy raz ten patching pojawił. Ja uprawiam tylko patching, a moja żona, kiedy moja żona uprawia shopping, mówi mężczyzna wygłaszający monolog, ale obok tego jest smażing, który oznacza zarówno smażenie ryb w czasie wakacji w smażalniach, jak i smażenie się na plaży, czyli opalanie, parawaning, czyli stawianie parawanów, no ten jest niekoniecznie odczasownikowy, ale spacering od spacerowanie, maszering od maszerować, leżing od leżeć, myśling od myśleć, gmatwing od gmatwać. Ta forma tworzenia derywatów zyskała nawet w internecie swoją własną nazwę, mianowicie ingowanie. Są całe strony poświęcone ingowaniu. Zazwyczaj, tak jak tutaj pokazałam, jest to tak, że jeżeli mamy jakieś zapożyczenie angielskie i odetniemy owo ing, to tworzymy za pomocą przede wszystkim, głównie z kolei takiego czasownikowego sufiksu ować, tworzymy nazwę czasownika. Czasami oczywiście, jak to w języku polskim bywa, zdarzają się wyjątki, na przykład od dubbing nie oderwaliśmy ingu, żeby było dubować, tylko stworzyliśmy czasownik, w którym owo ować dodaliśmy za ingiem, czyli dubbingować. To samo z dopingiem, nie jest dopować, tylko dopingować. Recykling to recyklingować, a nie recyklować. No i na zakończenie chciałabym Państwu pokazać przykład takiej sytuacji, w której wybór odpowiedniej, nieregularnej formy tworzenia nazwy czynności odczasownikowej pozwala na zróżnicowanie znaczenia. Ponieważ Mamy czasownik reklamować, który ma dwa znaczenia, czyli zachwalać towar lub usługę oraz zgłaszać wadliwość czegoś i żądać naprawy lub zwroty kosztów. Jeżeli utworzymy regularny rzeczownik odczasownikowy reklamowanie, no to wtedy nie wiemy, o które znaczenie chodzi. Jeżeli użyjemy nieregularnego, reklama albo reklamacja, no to wtedy dokładnie wiadomo, o jakie znaczenie chodzi. Powiedziałam, proszę Państwa, że język polski jest językiem bardzo silnie znominalizowanym, bardzo lubimy używać czasowników odczasownikowych do wyrażania pewnych urzędowych, oficjalnych treści. Proszę zobaczyć przykłady z języka prawniczego do zbycia przedsiębiorstwa, do dokonania czynności prawnej, na podstawie której następuje oddanie go do czasowego korzystania oraz do zbywania i obciążania nieruchomości. Potrzebne, wymagane jest pełnomocnictwo do poszczególnej czynności. Jeśli wskutek uszkodzenia ciała lub wywołania rozstroju zdrowia nastąpiła śmierć poszkodowanego, zobowiązany do naprawienia szkody powinien zwrócić koszty leczenia i pogrzebu temu, kto je poniósł. I tak dalej, i tak dalej. Rozumiemy te treści, chociaż musimy się chwilę zastanowić. Przy takim silnym nagromadzeniu rzeczowników trzeba pomyśleć, czego naprawdę ten urząd od nas chce, ale potrafimy go rozszyfrować dzięki temu, że rozumiemy system budowania jednych form od drugich, motywowania jednych form przez drugie, fundowania jednych form przez drugie, a czasowniki mają w tym swój ogromny udział.